Miasto bez orkiestry to jakby pół miasta. Na szczęście Nowy Targ ma swoją. I to taką, której inni mogą mu pozazdrościć. Mnóstwa dowodów na to dostarczają wszystkie patriotyczne i lokalne uroczystości. Rodzinne kolędowanie w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej było kolejnym z nich. Tym bardziej, że połączyło się ze świętowaniem dziesięciolecia reaktywowanej Miejskiej Orkiestry Dętej. Kilkudziesięciu instrumentalistów pod wodzą kapelmistrza tamburmajora Marcina Musiaka wielekroć zadziwiało słuchaczy rozmaitością i bogactwem swojego repertuaru. A zapraszając na koncertowanie w niedzielny wieczór, pokazali oni, jakim matecznikiem urokliwych kolęd i pastorałek jest Polska. W rodzimej tradycji mamy ich bowiem ponad 1000. Te najpiękniejsze, najbardziej kochane i rozczulające mocno i pięknie wybrzmiały na saksofonach, puzonach, fletach, klarnetach. Porywające wykonania oklaskiwała widownia wypełniająca po brzegi salę koncertową wraz z galerią. Ludzie stali nawet w drzwiach i na korytarzu. O narrację między kolejnymi utworami zadbali sam kapelmistrz i prowadzący koncert Jakub Mrugała. Do interakcji i klaskania oraz wspólnego śpiewania publiki nie trzeba było długo zachęcać. Przykład dał mały Antoś z wprawą dzierżący mikrofon.
W epicki nurt koncertu włączył się recytatorsko Stanisław Apostoł z młodością świętego Mikołaja Wojciecha Młynarskiego, ze świętą historyją Narodzenia Pana Kazimierza Grześkowiaka i westernową wersją betlejemskich wydarzeń autor Andrzej Waligórski.
Hej, brzmią ten, ten, ten drogi i błyska broń w ciemności. Herod, bandyta srogi, zarządził konny pościg. Widoki niewesołe. Kuśtyka, dryptu, dryptu, przerażony osiołek ku granicom Egiptu. Rżą spienione ogiery, widocznie wróg jest bliski. Łomoczą winchestery, świszczą w uszach pociski. Już przestrzelili bluzę Przenajświętszej Matuchnie. Wkurzył się święty Józef i jak z kolta nie gruchnie. Jeden drań dostał serią, aż złapały go skurcze. Upadł plackiem na prerię, klnąc paskudnie. O kurcze! A Józef znowu z biodra trzykrotnie, jak nie strzeli. Trzech zachwiało się w siodłach i na prerię runęli. Obrócił się Jezusik, chociaż jeszcze maluszek, wziął tłuczek od mamusi i bęc bandziora w brzuszek, aż wypadła mu spluwa i z siodła go zdmuchnęło. A osiołek zasuwa, jak ta Alfa Romeo. O, już bliziutko Egipt. Widać piramid stożki. Z bandytów same piegi zostały i bamboszki.
Nie był to jednak koniec niespodzianek. Szkoła muzyczna pod wodzą pani dyrektor Marty Łapczyńskiej, która użyczała sali na koncert, ubogaciła go trzema jazzowymi kolendami w wykonaniu saksofonowego kwartetu. Nie wszyscy przybyli na ten koncert wiedzieli jednak, że będzie on dla miejskiej orkiestry podwójnym świętem. Cała dekada minęła bowiem od czasu, gdy Marcin Musiak pracowicie i z zapałem wziął się za reaktywowanie orkiestry, wcześniej działającej jako strażacka. Ile czasochłonnych prób, koncertów, wyjazdów na festiwale zdarzyło się od tej pory, na wołowej skórze by nie spisał.
Jak wyglądają nasze próby? Otóż próby, no, jedne lepsze, drugie gorsze, wiadomo.
Ale jest taki stały element. Pan Marcin nawołuje do robienia notatek. Cytuję. Znowu mi ktoś nie zmienił tonacji w trio. Zaznaczcież sobie. Powtarzamy od 38 taktu. Znowu macie niezaznaczone. Dlaczego się tak wydzieracie? Przecież to jest mezzoforte, proszę zaznaczyć. Efekt jest taki, że żaden z orkiestrantów nie zaznacza, czy to z dbałości o nuty, czy to z braku przyborów do pisania. To też wymyśliliśmy i panie Marcinie, tutaj jest chyba, nie wiem, 200 albo więcej pisaków w tym kuferku. Są one w formie podróżnej, także będzie pan mógł nawet ze sobą wozić i nie będzie wymówki, że nie mamy już notatek, bo z tego powodu, że myśmy tych notatek nie robili, to biedny pan kapelmajster ciągle rwał włosy z głowy. No i widzicie państwo, jaki skutek.
Nieuchronnie pojawiły się więc podziękowania dla dobrodziejów, sponsorów, osób wspierających orkiestrę, na czele z władzami miasta. Osobiste podziękowania i suweniry odebrał od wdzięcznych orkiestrantów radny Jan Łapsa, który cierpliwie wydeptywał ścieżki, pomagając muzycznej formacji. A policzmy tylko środki na zakup instrumentów i na mundurki. Oczywiście opłaciło się. Jeszcze jedną niespodziankę tego wieczoru zrobili orkiestranci swojemu kapelmistrzowi wraz z litanią dowcipnych dziękczynień, przygotowując dla niego tajemniczy kuferek. Jak się okazało, krył on ponad 200 pisaków i był odpowiedzią na równie ciągłe jak bezskuteczne zachęcanie instrumentalistów do robienia notatek podczas prób.
Finałem orkiestrowego kolędowania trudno sobie wyobrazić, by mogło być coś innego niż królowa polskich kolęd, czyli dostojna, napisana w 1792 roku pieśń Bóg się rodzi, moc truchleje. W tym podniesieniu ducha uczestnicy koncertu mogli jeszcze zrobić dobry uczynek, włączając się w zbiórkę na rzecz pomocy krewnej orkiestrowej saksofonistki, 18-letniej Wioli Gil z Kasinki Małej, która dzielnie walczy z glejakiem mózgu.